Hej, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii y, Pokemon Colosseum. W poprzednim odcinku zakończyliśmy grę w centrum Pokémon w Agate Village. Ja między odcinkami troszeczkę zająłem się treningiem moich Pokémonów i troszeczkę zmieniłem układ w moim składzie. Yy, czyli tak, yy, potrenowałem też troszeczkę moje Pokémony na poziomie trzydziesty ósmy, przynajmniej część z moich, przynajmniej część z nich. I wziąłem do mojego zespołu Hitmontopa. Jest to nasz nowy Shadow. Mam nadzieję, że troszeczkę z serca mu otworzymy na sam początek. Jest to Shadow z najwyższym poziomem, jakiego mam, dlatego go teraz wziąłem, bo mi się z pewnością przyda. I taka drobna też zmianka, Espeonowi dałem y, Twisted Spoon, czyli wykręconą łyżeczkę, którą trzymał Meditate, y, bo to wzmacnia ruchy psychiczne. A nasz Espeon ma atak sto, specatak sto jedenaście, więc Psybeam w jego wykonaniu będzie naprawdę potężnym ruchem. Będzie uderzał ze zdwojoną siłą. Ach, no cóż. Więc w dzisiejszym odcinku mm, opuścimy Agate Village. A jeszcze tak między odcinkami też y, oczyściłem z Shadowa y, Quagsira podczas treningu. No i zanim oczywiście opuścimy Agate Village, mamy następny dzień, więc warto by było zajść po nową jagodę, skoro już tutaj jesteśmy. Bo ten tutaj oto starszy pan może nam dawać codziennie jagody i to czasami nawet nie byle jakie. Co dziś dostaniemy? Dziś dostaliśmy Leppa Berry, jest to kolejna nowa jagoda. No cóż, parę dni nie nagrywałem, więc w ciągu tych paru dni zebrałem kilka nowych jagód, ale zużyłem Pecha Berry, którą zrobiliśmy w, no, pie-, jako pierwszą jagodę. Ale mamy tak, Chesto Berry, która leczy ze snu. Mamy Leppa Berry, który dzisiaj dostaliśmy. Ona przywraca dziesięć P P do ataku. Oczywiście Pokémon może trzymać te jagody i one mogą też działać w czasie walki. Na przykład gdy wyzeruje nam się P P w jakimś ataku, to wtedy automatycznie się o dziesięć wyleczy. Mamy Persimmon Berry, która leczy z oszołomienia, oraz Sitrus Berry, która dodaje trzydzieści H P, kiedy nam Pokémon padnie. Jest to bardzo użyteczna jagoda. Podobną jagodą też jest Oran Berry, ona leczy o dziesięć H P z kolei. Ale Sitrus Berry jest dużo fajniejsza. No, trzydzieści a dziesięć jest różnica. No dobra, w dzisiejszym odcinku, mm, no cóż, troszeczkę pochodzimy sobie. A na początek odwiedzimy Outskirts Stand, żeby dostać, yy, no cóż, nowe... No, żeby skupić sobie po prostu kilka nowych pokeboli i przy okazji może pogadać ze starymi znajomymi. Konkretnie z tym oto kolesiem. O, hej, to ty! Yy, właśnie ciebie chciałem widzieć. Bo z tobą się chciałem zobaczyć. Yy, bo widzisz... Yy, mam teraz kilka nowych, ciekawych Pokemonów do walki z tobą. Yy, ciężko nad nimi pracowałem, więc dawaj, walczmy! Tym razem nie przegram.
No, zobaczymy. Więc Rider Willy chce z nami walczyć po raz kolejny i do walki teraz wyślę dwa Pokemony, jakim będą Zigzagoon oraz Linoone. Na poziomach dwudziestym dziewiątym i trzydziestym, czyli dosyć niskie poziomy w porównaniu z moimi Pokemonami obecnymi. Umbreon, Misdreavus, Leście. Chociaż Misdreavus może nie jest najlepszym wyborem do tej walki, dlatego tak myślę, że na sam początek, o właśnie, jeszcze Umbreon pozyskał podczas treningu Find Attack. Zmienię Pokemona na Hitmontopa. Moją trzeba troszkę serducha otworzyć, taki, takie drobne niedopatrzenie. Mogłem go wziąć właśnie od razu jako pierwszego. Hitmontop też ma zdolność Intimidate, która obniży właśnie atak y, przeciwnikom, co jest bardzo dobrą umiejętnością. Ojej, Linoone używa Pin Missile. To najszybszy Pokemon w polu jak na razie. Nie wiem, jak tam Hitmontop się ma do tej, tej szybkości, ale uderzył tylko dwa razy. Gdyby uderzył piątką, to byłoby groźnie. A takie typu robak są właśnie dobre na Pokemony roślinne, psychiczne oraz właśnie mroczne. Też Find Attack wystarczył w zupełności na Zigzagoona. Właśnie miałem taki dylemat, czy zostawić Bite'a, czy może jednak zamienić na ten Find Attack. Bo Find Attack jest praktycznie... różni się od Bite'a tym, że mam o pięć P P mniej. Ale ty masz nowych Pokemonów. Ma pięć P P mniej, no i jeszcze dodatkowo ma taki efekt, że nigdy nie pudłuje. Nawet kiedy przeciwnik zwiększy swoją unikliwość, czy zmniejszy nam celność. Skybite miał, mógł potykać, także no. To właśnie na tym polegał mój dylemat. Czy lepiej zawsze trafiać, czy lepiej potykać? Potknięcie też jest bardzo pomocne, ale co nam po potknięciu, jeżeli Pokémon na przykład jest wolniejszy od przeciwnika, no to zbytnio się na nic to nie przyda. No okej, pokonaliśmy Willy'ego. Znowu odrzucony. Czy coś w tym stylu. No, w tym odcinku na żywca tłumaczę. Ale ja, jesteś, jesteś e, silny. Naprawdę silny. E, nieźle nas e, z, z, rozgniotłeś. No cóż, zdarza się. No dobra. E, w dzisiejszym odcinku właśnie miałem zamiar kupić sobie parę pokeboli i pokazać wam nowe towary, jakie właśnie możemy teraz kupywać w tym oto, hmm, trudno powiedzieć, sklepie. Kupię sobie parę full heali, bo nie mam. Czyli myślę, że z pięć tysięcy, czy z pięć będzie <laughs> pięć tysięcy, pięć będzie dobrze, jeżeli zakupię. No i mamy osiemdziesiąt dwa tysiące kasy, troszeczkę zarobiłem podczas właśnie treningu. No cóż, kupimy sobie z piętnaście ultraboli, myślę, że to będzie ok. osiemnaście tysięcy na ultrabole same pójdzie. Tutaj pojawiają się też kolejne nowe pokebole, jakimi są Netball, Nestball i Timerball. Netball jest to Pokémon, który dobrze działa na Pokémony, lepiej działa na Pokémonach robakach i wodnych. Kupię sobie za...
Nie dwanaście, pogięło was? Dwa. <laughs> Dwa chciałem kupić. Nest Balle mi nie są potrzebne, bo one ma-, dobrze działają na Pokemonach, które mają niski poziom. Ale Timer Balle też się mogą przydać, więc kupię sobie ich z pięć. One działają tym lepiej, im dłuższej trwa walka. Na niektórych Pokemonach Shadowach to będzie naprawdę bardzo skuteczne. No dobra, więc yy, spadamy stąd, tutaj już nie mamy nic więcej do załatwienia. I w dzisiejszym odcinku, tak jak też i w tytule, właśnie miałem się zamiar wybrać do Phenac. Do Koloseum Phenac. Dzisiaj, teraz będziemy mogli wziąć y, udział właśnie w wyzwaniu w tym y, Koloseum. Także mamy sześć Pokemonów, możemy śmiało wziąć udział. No ale skoro też mamy sześć Pokemonów, to możemy też i walczyć z Justin. Właśnie składał nam propozycję walki, ale z Justin zmierzymy się dopiero w następnym odcinku. W dzisiejszym zajmiemy się kolejnym Koloseum w Orre. Właściwie w Orre nie masz tak wielu tych Koloseów, co masz? Albo tylko cztery. No i w sumie taka jedna ciekawostka. Tutaj te drzwi po lewej prowadzą właśnie do Koloseum, gdzie będziemy mogli walczyć. A z kolei prawe drzwi... Hmm, prawymi drzwiami możemy przejść do specjalnego pokoju, w którym możemy walczyć za, w takich jakby specjalnych y, walkach z e-kart. Y, niestety ta opcja jest niedostępna w y, Pokemonach Koloseum w wersji europejskiej oraz U S A, to działa tylko w japońskiej wersji. I tam, witamy w, w stadium Phenac. Czy chciałbyś wziąć udział w wyzwaniu? Oczywiście. Więc chciałbyś wziąć udział w Pokemonami, które masz w drużynie? Oczywiście. Hej, Wes! Nie uważasz, że może używanie Shadow Pokemonów nie jest najlepszym pomysłem? Myślę, że powinieneś używać tylko normalnych Pokemonów. No i Rui jak zwykle zepsuła nam zabawę. Nie możemy tutaj użyć naszego Shadow Hitmontopa. Musimy tutaj używać normalnych Pokemonów. Zapomniało mi się troszeczkę o tym, więc musimy się wrócić. Niech to. Rui! Wkurzasz mnie. Nikt by się pewnie nie skapnął, że to Shadow Pokemon. W końcu tylko ona jest w stanie dostrzec ciemną aurę wokół niego. No cóż, więc musimy wejść do centrum Pokemon, wrócić się, zmienić skład naszej drużyny. I ach, robota, roboty. Dobra, więc weźmy jakieś... O, tu mamy nasze Shadowy. Tutaj troszeczkę oczyszczałem serca też yy, Qwilfishowi i Meditate'owi, oba są w Hyper Mode nawet. I którego Pokemona by tu wziąć? No niektóre nie są w ogóle trenowane, nie były ruszane. Wezmę Noctoula może. Zamiast Hitmontopa. I powiem wam, że w tym, na tym stadionie właśnie w Phenac yy, no cóż, <laughs> ma, poke, Pokemony mają na dosyć przyzwoitych poziomach. Chodzi tutaj konkretnie o ich levele. Bo same w sobie Pokemony naprawdę poziom reprezentują wręcz zatrważający.
I nie wiem, jaki to Pokémon włożyć. Dobra. Niech będzie Noctowl i Misdreavus. Noctowl ma troszkę niższy poziom, ale to naprawdę nie jest problem. Będziemy walczyć z Pokémonami na poziomach czterdziestych, ale naprawdę cienkimi Pokémonami. Więc to jest Pokémon o pięć leveli niżej, czy tam nawet o sześć do siedmiu nawet dojdzie różnicy. Da sobie spokojnie radę. Też jest dobre miejsce do trenowania, tylko niestety do nawracania, do oczyszczania Shadow Pokémonów kompletnie się nie nadaje, bo nie możemy wziąć nimi udział tutaj. No tak, i teraz będziemy mogli w końcu wziąć udział w wyzwaniu. Tak, witam, witam. Tak. Okej, więc proszę wybrać drzwi. Teraz powiedziała po prawej stronie? Nie wiem, ja zawsze wchodziłem po lewej. I wchodzimy prosto na y, wyzwanie Phenac Stadium. To nie jest Koloseum. Dlaczego mówię Koloseum? Nie wiem. No cóż, Phenac Stadium, walka pierwsza. Uwielbiam to wyzwanie. Naprawdę y, mi się podoba. Powiedzmy coś takiego. Więc bogacz Flick chce z nami walczyć i wysyła do walki dwa Pokémony, jakimi będą Azurill i Sentret. No cóż, Misdreavus nie jest najlepszym Pokemonem do tej walki, bo to są oba Pokemony normalne, Misdreavus jest duchem. No, może jest odporny na ruchy tych obu Pokemonów, ale jednak yy, te oba Pokemony są odporne na, na ruchy typu duch, yy, więc no, średnio to pasuje. O, no tu też podczas treningu poznał atak Take Down, który będzie bardzo praktyczny w tej walce. A Misdreavus poznał yy, Pain Split. Take Down jest to atak, który zadaje dwustronne obrażenia, podobnie jak Shadow Rush. Tylko że jest typu normalnego, więc mamy S T B, więc to ładnie powinno walnąć. A Pain Split ko z kolei yy, jakby to jest taki atak, który bierze H P jakby od Pokemonów i dzieli je na równo po pół. Że na przykład jeżeli nasz Pokemon ma bardzo mało H P, może to zabrać H P przeciwnikowi i dać je nam, co jest bardzo użyteczne. Nie należy tego wykonywać w odwrotną stronę, czyli że mamy mało H P, znaczy dużo H P, przeciwnik ma mało, to wtedy mu doda, nam odejmie. No tak, ruch Bubble działa na obu Pokemonach, jest to nie... najsłabszy ruch wodny. Dobra, teraz użyjemy Psybeama na Sentrecie, żeby już go dobić. I tak, Sentret pada. Dostajemy po dwieście czterdzieści trzy punkty expa. I no to używa Takedown. Ten pierwszy przeciwnik ma tylko dwa Pokemony. Wow, Azurill się jeszcze trzyma. No, Azurill jeszcze używa Tail Whip, czyli atak słodkiego machanka ogonem, który obniża nam statystykę ataku. No, a to tu na dobitkę Steel Wing i Psybeam. Jeszcze raz. I Marill pada. Znaczy Azurill, kurde, Marill to jest jego wyższa forma. <coughs> Aj, sorry. No i pokonaliśmy pierwszego e, trenera na stadionie Phenac.
A i zostałem pokonany. No tak. Więc teraz nadchodzi czas na kolejną walkę. Phenac Stadium Battle dwa, w której zwalcz-, zawalczymy, już tam było widać sylwetkę trenera, jest to Roller Boy. Ha? Nigdy cię wcześniej tu nie widziałem, ale co tam, walczmy! Więc chłopiec na rolkach Creep chce z nami walczyć i wysyła do walki dwa kolejne nowe Pokemony, jakimi będą, może nie tyle nowe, ale będą to Tentacool oraz Doduo. Również na poziomach czterdziestych. Później będą mieli nieco le- lepsze Pokemony. Więc Noctowl, Misdreavus, do dzieła. Więc tak, yy, użyję Takedowna na Doduo oraz Shadow Balla na Tentacool. Niektórzy z was mogą się dziwić, dlaczego nie użyję Psybeam, przecież ten atak będzie super efektywny. No tak, ale Tentacool ma sporą statystykę specobrony, yy, a poza tym Shadow Ball jest silniejszy i mamy S T A B, mamy, trzymamy Spell Tag, który jeszcze go wzmocni, czyli mamy zdwojoną siłę, więc naprawdę przywali to mocniej niż Psybeam. Wow, Fury Attack. Nie, to był pik. <laughs> Tak, Dodrio zawsze wali podobnie. Screech. Ten ruch mocno obniży nam obronę. Dosyć fajny ruch, lubię go używać. Powiedzmy, że zrobimy coś takiego. Czyli Psybeam na Doduo, bo ewentualnie mógłbym mnie spudłować yy, Steel Wingiem i wolałbym właśnie nie ryzykować tego. A Steel Wing w zupełności wystarczy na dobicie yy, Tentacula. Steel Wing dosyć fajnie wygląda. Pokémon staje się cały ze stali i po prostu atakuje. Aj, zapomniałem, że stal działa słabo na wodzie. A przynajmniej wzmocniła mi się obrona i teraz Acid walnie troszeczkę słabiej. <laughs> No już kompletnie o tym zapomniałem. Lepiej bym wyszedł, jakbym użył y, Takedowna. Wow, cios krytyczny. Świetnie. Okej, dobra, walimy jeszcze raz. Ogólnie szkoda, że ruchów stalowych w trzeciej, do trzeciej generacji było tak mało. Było ich zaledwie, niech no pomyślę, cztery atakujące i chyba dwa... Yy, no dwa po prostu ruchy. Czyli razem <laughs> sześć ruchów stalowych. Mało. Ach, przegrałem! No tak, przegrałeś. No i teraz półfinały na stadionie Phenac. Z kim stoczymy naszą kolejną walkę? Hmm, z kolejną rodzaj trenera, to jest Sportmenka. Eee, teraz musi być moja kolej. Postaram się wygrać. Więc Adel chce z nami walczyć. I wysyła do walki Psyducka oraz Pineco. Pineco jest w sumie kon... Nie, już Pineco widzieliśmy. Pokemon Szyszka. <laughs> No dobra, więc walczmy. Jak na razie tutaj trenerzy nie, reprez- nie reprezentują tutaj niczego nadzwyczajnego. Żaden z nich nie ma nowych Pokemonów. Dobra, Shadow Balla użyjemy na Psyducku. Bo dobrze jest go wyeliminować na początek, on zna ruchy psychiczne. Byłoby miło, jakby padł od razu. O, Specdef mu jeszcze spada. Właśnie to jest dosyć dziwne, bo Shadow Ball jest jednak atakiem, który podlega pod zwykły atak, obniża spec obronę. Także no, to jest trochę irytujące. Tak, to dułem, znaczy to, to dułem. Noctoulem użyłem Flya ze względu na to, że to będzie super efektywne na Pineco. Dlatego jeszcze trochę przywalę mu Psybeamem, on jest dosyć dobry w defie. Nie wiem, czy to, czy ten Fly wystarczy na nim. On za Secret Power. I co ciekawe, Secret Power właśnie w, na stadionie Phenac obniża obronę. Nie daje żadnego statu, stanu ani nic z tych rzeczy. Z tej strony dobre, ale... Uuu, Pineco używa Bite. Bite jest chyba kolejnym nowym ruchem, który yy, działa w ten sposób, że Pokémon y, gromadzi jakby siłę obrażeń, która została mu zadana przez dwie tury, a później ją wywala na przeciwnika. Ruch y, bardzo dobry, jeżeli Pokémon przetrwa do, tej, do tego czasu lub zostanie ogólnie czymś uderzony. Steel Wing! Ale fajny ruch. Fajnie, że Noctowl go potrafi, ale nie fajnie, że to wysta- nie wystarczyło na Pineco. No i widzicie, teraz Pineco zbiera energię, żeby nam dowalić. Więc dobijmy już go Psybeamem. I Pineco ginie. Tak, no już nawet nasz Misdreavus ma prawie kolejny level, Noctowl podobnie. No i pokonaliśmy sportmenkę Adele. Następnym razem bardziej się postaram. No, mam nadzieję. I teraz nadszedł czas na wielki finał na stadionie Phenac. Więc tutaj widzimy, że mamy do czynienia z Cool Trainerem. O! Yy, jesteś spięty? Albo zestresowany? No to już Cool Trainer Ryu, no chce z nami walczyć. Albo Reon. I wysyła do walki kolejne dwa, może nie tylko, nie wszystkie nowe Pokemony, Mudkipa oraz Zubata. Mudkip jest w sumie nowym Pokemonem. Jest to jeden ze starterów z Hoenn. Jest to Pokemon typu wodnego, a Zubata już doskonale znany, mieliśmy okazję z nim walczyć. Zubat jest wyjątkowo cienki. Dobra, na początek może spróbujmy uśpić Mudkipa i załatwić Zubata Psybeamem. Ten atak powinien być na nim super efektywny i mi się zdaje, że chyba wystarczy na nim, bo jednak Zubat jest wyjątkowo cienki. Ale jednak się trzyma. O skubana. To nawet ona jest. No, udało nam się uśpić Mudkipa. Mudkip jest jedynym Pokemonem chyba tu w polu, który może coś nam zrobić.
Ma poziom czterdziesty drugi, więc dosyć wysoki. No i Zubat używa Astonish, to nie działa na szczęście na Noctoulu. Gdyby był troszkę mądrzejszy, użyłby tego na moim, na mojej Misdreavus. To by działało wtedy super. No, dobijemy tego Steel Wingiem, tu walniemy Shadow Ballem w Mudkipa. Mudkip jest dosyć dobry w defie, więc Shadow Ball chyba nie zada mu aż takich dużych obrażeń. No jednak się myliłem, zadało całkiem sporo. Steel Wing! Taka dosyć spokojna muzyczka jest, gdy walczymy zawsze w finale danego koloseum. O, i kolejny Pokémon Cacnea. Mudkip sobie twardo śpi, a my tymczasem użyjemy Flya na Cacneę. I może oszołomimy go jeszcze Shadow Ballem. Znaczy <laughs> Confuse Rayem. Żeby ewentualnie pozbyć się, czy no ewentualnie, żeby nie uderzył nas. O, <laughs> pozbyć się. Dobra, Noctowl wzlatuje wysoko. Mudkip sobie twardo śpi, a Cacnea jest oszołomiony i używa Absorb. Na szczęście pudłuje, bo to było w Noctowla. I co ciekawe, właśnie to jest taki fajny błąd w tej grze. Kiedy na przykład wracamy na animację Pokemonów naszych, to wtedy Noctowl, sami widzieliście, stał w powietrzu. Co jest no po prostu strasznym błędem. No, Mudkip się jeszcze trzyma. O, i spadam z P Z. O, patrzcie, stoi w powietrzu. No to jest normalnie świetna animacja po prostu. No, krytyczny fly. To było nie dość, że super efektywne, jeszcze krytyczne, więc Cacnea pada od razu. O, myślę, że już Mudkip się ocknął. I używa Surf. No cóż, Surf zada obrażenia moim obu Pokemonom. Ale myślę, że to nie będą jakieś nadzwyczajne obrażenia, bo no, to jest Mudkip. Na tym poziomie to już dawno mógłby być Swampert. Swampert jest dużo silniejszy. Gdyby to był Swampert, to byśmy mieli już trochę problemy z jego pokonaniem. Ale myślę, że też jakoś byśmy dali radę, by się go uśpiło, by się powaliło w niego i by padł. Prędzej czy później. No, niestety zabrakło nam troszkę na level. No ale cóż, tą naszą dwójką przeszliśmy całe Koloseum i pokonaliśmy Cool Trainera Reuna. Ach, tylko udawałeś zdenerwowanego. No. Nie wiem, jak ty rozpoznałeś, że ja się denerwuję, albo co. Gratuluję, jesteś teraz mi naszym mistrzem. Eee, twoje walki były fantastyczne. Za zwycięstwo dostaję pięć tysięcy pokedolców. I jako mistrz dostajesz również nagrodę T M osiemnaście.
Co to jest za T M? Co zawiera T M osiemnaście? To były T M. T M osiemnaście jest to T M zawierający ruch Rain Dance, czyli taniec deszczu, który może przywołać właśnie deszcz, a deszcz wzmacnia ataki ruch, ataki typu wodnego. No właśnie, tu są dosyć ciekawe plakaty. Jak widzicie, po lewej możecie dostrzec y, plakaty z dwóch gier. Pokémon Ruby, po lewej jest Groudon oraz Rayquaza, a kolei z prawej jest Roselia. Nie wiem, z czego to jest plakat. Ale okej. Dobra, opuśćmy ten stadion i wróćmy się do Phenac, bo w Phenac będzie się działa dalsza akcja gry. Znaczy akcja gry, no. Będziemy dalej w kolejnym odcinku sobie mm, walczyć właśnie tutaj obok w stadionie, gdzie jest właśnie y, Justy. Ale cóż, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja z wami się żegnam. To do usłyszenia w kolejnym filmie z serii Pokémon Colosseum. To cześć!